Wróciliśmy z grzybów. Ja już tutaj wszystkie je przejrzałam, pokroiłam. Zabieram się za zrobienie curry. Tutaj już przygotowałam sos, mleczko kokosowe, pasta curry, sos sojowy ciemny, sos rybny i to w sumie wszystko. Teraz będę kroiła tutaj szczypiorek, już pokroiłam, do tego pójdzie imbir i czosnek, papryka, cebulka, grzyby, które dzisiaj zebraliśmy. Pokroiłam tutaj kurczaka, teraz będę go przyprawiać. I ja do curry zawsze dodaję sobie trochę sody oczyszczonej, bo ona dobrze zmiększa mięso. Pieprz czarny, przyprawa curry, sos sojowy i sobie to teraz wszystko przemieszam. Odstawiam to na chwilę. Skroimy sobie teraz paprykę, cebulę i zacznę wszystko wrzucać po kolei na patelnię. Ogólnie to curry jest banalnie proste. No ja teraz trochę je ulepszam o te nasze grzyby, które dzisiaj zabraliśmy. Co do warzyw, to można tutaj sobie dodać dowolnie to, co akurat jest w lodówce, albo to, co się lubi. Można też dodać mrożone warzywa. Specjalnie kroję tą paprykę i cebulę tak samo na takie dosyć spore kawałki. Tak wyglądają nasze wszystkie składniki, których użyjemy do przygotowania curry. Teraz będę wszystko wrzucała na patelnię. Dodajemy oliwę. Jako pierwszy do woka wpada nasz kurczak. I teraz jak już troszkę się podsmażył, ale jeszcze nie do końca, to wrzucamy naszą mieszankę, czyli tutaj mamy czosnek, szczypiorek i imbir i wszystko razem mieszamy. I powiem Wam, że to daje takiego aromatu. Jak już się ten kurczak trochę podsmażył, przerzucamy go z powrotem do miski, a na naszej patelni będziemy podsmażać warzywa. Wrzucamy cebulę i paprykę jako pierwsze, bo są twarde, a później dorzucimy nasze grzyby. Pierwszy raz będę robiła to curry z grzybami leśnymi. Zazwyczaj jak już dodawałam, to były to pieczarki. Także sama jestem ciekawa, jak to wyjdzie, no ale nazbieraliśmy troszkę borowików, maślaków i koźlarzy, więc myślę, że będzie to smakowało dobrze. Wszystkie grzyby oczywiście sprawdziliśmy. My już się nauczyliśmy, że Już w lesie podczas zbierania, jak grzyb wygląda podejrzanie, jeżeli widzimy, że ta nóżka jest naruszona, to sobie już go przekrawamy, jeżeli jest robaczywy, to po prostu zostawiamy w lesie, nie zabieramy ze sobą, bo to nie ma najmniejszego sensu. Potem jeszcze drugi raz sprawdzamy w domu, wiadomo, przy dodatkowym czyszczeniu, przy krojeniu. Wszystkie są zdrowiutkie, wygląda to ładnie, kolorowo. Poczekamy trochę i potem z powrotem dorzucimy naszego kurczaka, a na końcu tylko dodam, zaleję to jeszcze wszystko tym sosem, który przygotowałam i to tak naprawdę będzie już wszystko, cała robota. Można do tego sobie ugotować ryżu albo ziemniaki, co kto woli, albo po prostu sobie zjeść z chlebem. Bardzo prosty przepis, a naprawdę pyszny. Pokażę Wam jeszcze tylko, jakie ja dokładnie używam pasty curry. Jest to taka pasta House of Asia. Są różne, ta jest akurat lekko pikantna, ale są też pasty łagodne i te pasty często są w Biedronce. Na pewno dostaniecie je w Dealzie. Patrzcie, jak tutaj ładnie już to wszystko wygląda. Nawet po objętości widać, że warzywa już robią się coraz bardziej miękkie. I ja w tym momencie dorzucam już z powrotem tego kurczaka, który sobie stał z boku. I mieszamy sobie to wszystko razem z tymi warzywami. No powiem Wam, że pachnie to pięknie. Wygląda też ładnie. Wlewam nasz sos. Zmniejszę ten ogień i zostawię, żeby się troszkę pogotowało wszystko. No i de facto mamy już gotowe danie.
Co jeszcze takiego pysznego to nie jadłem. Serio, super pasują te grzyby do tego. Jak z restauracji.
To możesz dać okejkę. <laughs> Cieszę się.